No hej, witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj się pobawimy z blacharką. Jak widzicie, to jest tył Renault Kangoo pod zderzakiem. Jak widzicie, tu jest do wymiany blacha. Cała ta belka z tyłu pod zderzakiem, a przypuszczam, że, bo tak auto jest całe zdrowe, jest naprawdę w bardzo dobrym stanie. To jest jedyneczka Kangoo. Tylko tak, on dostał strzała. On dostał strzała tutaj, bo to widać, że dostał, wszystko jest wygniecione, tutaj też przegniecione, opuszczone. Tutaj już sobie widzicie, z góry nawiercam zgrzewy, bo całość to wymienimy. No i na pewno od spodu tam tabelka też jest, widać już nawet przez te otwory technologiczne, że tam też jest rdza. Ale to nie ma problemu. Tu się śruby oczywiście pourywały od mocowań, trzeba będzie nowe założyć, nowe nakrętki. No i widać, że tutaj jak dostał strzała, to tu pękło. I tutaj też pękło. O. Także wiecie, jest co robić. Te dwa uchwyty z powrotem wracają. To było robione z blachy 0,8. My sobie zrobimy z jedyneczki. Będzie mocniejsze. Sorki, że tak nie widać całości w kamerze, no ale jestem za blisko, dalej już stanąć nie mogę. I wiecie, powycinam sobie to wszystko. Jak powycinam, to sobie pozamiatam te śmieci i będziemy to wszystko składać do kupy. Dobra, to ja się bierę, rozwiercam i po kolei będę wam nagrywał. No i jak widzicie, już częściowo powycinałem, częściowo, <clears throat> no bo tu tego wycinania to jest, a jest. I teraz wam powiem tak. No to była, zobaczcie ile syfu. To była ta przednia część z tymi mocowaniami, uchwytami. To jest tylnia część. Wiecie, ta część szła o tu. Tu z tyłu szła ta część. O, w ten sposób. Ja tego nie ratuję, wypieprzyłem to całe, porozwiercałem tu, jak widzicie, na zgrzewach. I to będzie całe. To jest prosta blacha do wygięcia. Z jedyneczki wygniemy. Tu jak widzicie te mocowania całe, o, tu trzeba to też poprawić. Także cały ten tutaj boczek, ten, o, tak jak i ten, to jest prawa strona, tu od strony tłumika. Tu wszystko wycinamy, wywalamy to wszystko. Zobaczymy, jak to wygląda wszystko. Jak nie, to dorobimy nową podłużniczkę, kawałek podłużnicy. No i trzeba tu było boczek też rozebrać.
O, widzicie, bo zaraz pod spodem trzeba to wszystko zrobić, żeby to miało ręce i nogi. No, tu jest ta część. Później ją z powrotem przyspawamy. A tu ten odcinek już trzeba dorobić nowy. O, zostawiłem sobie na wzór, no bo tu już zgnił, to już nie ma sensu. Także od tylnych kół, cała w sumie tylna belka, no, po całej długości samochodu aż na tamtą stronę będzie musiała być odtworzona na nowo. Ktoś powie, że coś się nie opłaca, opłaca się, bo cały samochód zdrowy poza tym właśnie tyłem. Tylko ten tył tu jest uszkodzony, zrdzewiały. Wstawimy nową blachę, pogniemy sobie i będzie superek. Tam muszę tylko z tamtej strony uważać. Wiecie, o tam, bo tam jest rurka z paliwem. Dobra, sorry, że taki syf jest w tle na tej posadzce, no ale widzicie, że no robi się, no to syf jest, nie? No to zobaczcie, co tu jest. To wszystko muszę zmiatać. Ale jak już powycinam wszystko, to wtedy będę zmiatał. Dobra, to taki krótki filmik. W tym filmiku to by było na tyle. Następny filmik już będę nagrywał tu, jak już będę miał powycinane i jak będę już wstawiał i doginał te blachy. Bo tak to by bardzo długi filmik wyszedł. No. A tak to tak widzicie wygląda od spodu. O. Także mówię, nie ma tragedii. Tutaj troszkę nalotu, a to jest tu, gdzie koło zapasowe się przykręca. To się wyczyści. Widzicie. I to wszystko się ogarnie. Te podłużniczki trzeba będzie ją. I te podłużniczki, tylko one nie są bardzo... Częściowo są tylko pogryzione. Dobra. Biorę się za to, bo naprawdę czasu mało. Zrobić trzeba. Macie pytania, to pytajcie, pamiętajcie, jak się podoba łapka w górę, jak nie, to łapka w dół. I będziemy działać. Dobra, to czekajcie na następny filmik. To w tym odcineczku to by było na tyle. To jest część pierwsza. Do następnego odcineczka. Na razie, hej.